Czy wiedziałeś, że w Lidze Legend jest aż trzynaście grywalnych klas oraz podklas? A każda z nich ma teoretycznie swoje inne osobne zadanie. Od razu ci coś powiem, ja osobiście o wielu z nich nawet nigdy nie słyszałem. Proste, każdy wie, że istnieją strzelcy i każdy wie, że istnieją enchanterzy. Ale serio magów dzielimy na trzy osobne, różne kategorie? Albo bruiserów, czy też fighterów na juggernautów i diverów? Szczerze mówiąc, kompletnie nie wiem, czym one wszystkie się od siebie za bardzo różnią. Ale miałem z tym niemałą przekminę. Czy nieważne kim i jaką klasą i jaką podklasą grasz, to znajdziesz dla siebie miejsce na midzie, który teoretycznie jest najbardziej wszechstronną rolą razem z topem. To właśnie mam zamiar dzisiaj sprawdzić, zaczynając od klasyki gatunku i kończąc na tych klasach dosyć ciekawych. A pierwsza z nich to ta najprostsza, bo magowie. Magowie dzielą się na trzech innych magów, co ciekawe, Varus i Jayce są w klasie magów, artyleryjnych, ale no magów. Nie mam zamiaru za dużo o nich gadać, bo każdy wie, że każda z tych postaci, z każdej z tych podkategorii jest raczej grywalna na midzie. Nie jest to nic dziwnego, bo w sumie właśnie tam powinni magowie być. Tak czy siak zagrałem sportowo z Eracikiem, żeby nie było. Klasyczny magiczny gameplay rzucania spelków w wave'a na zmianę z rzucaniem w dziewięciolatkę z mida. Dofarmione zostało dziesięć cesów na minutę, bombardowanie niesamowitymi snajperskimi umiejętnościami po milion depsa z kilometra. No gra nie była jakaś mega łatwa, ale zero dedzików na Zerafiku i rzucanie w kółko spelami z kilometra oddało. Nie wydaje mi się, że ktokolwiek jest zdziwiony, że mag na linii dla magów jest dosyć dobry i dlatego też o magach chyba powiem dzisiaj najmniej. Bo lepsze pytanie jest, czy przeciwieństwo magii również tutaj może się odnaleźć? Wydaje mi się, że tak, bo strzelcy to kolejna klasa, która o dziwo nie ma żadnej podklasy w siebie wpisanej. Te postacie mówią po prostu w pełni za siebie, bo głównie skupiają się na strzelaniu, czyli inaczej autoatakowaniu. Na pierwszy rzut oka wiele z tych postaci by miało ogromny problem na midzie, ale na szczęście istnieją takie postacie jak Corki, Lucian, Tristana czy Ezreal, które mega ratują tą rolę w tym departamencie. No a jak już Ezrealu mowa, to ten chłopaczek po ostatnich buffach stał się dodatkowo jednym z najlepszych A D midlanerów w grze. Nawet proplayerzy się do niego jakimś cudem dobrali. A ja jako nie za dobry A D carry dostałem ulgę na start od teamu, dziękuję serdecznie. A ta przewaga się tylko powiększa po oraniu mida i po niemałym zaoraniu przeciwnej świni z lasu, ale tutaj chyba po prostu uruchomił mi się Gumayusi action na bani, bo po tepeku zabijam ponownie Synderkę na midzie, dodatkowo dojazd od dzika Izaka, szybki odwrót auto z creepka, nikt nie widział i kolejny frag zabezpieczony. To była naprawdę dzika i dobra akcja, ale to nawet nie jest koniec, bo Syndra wraca, to bydle niczym nie trafia i znowu umiera. Wywóz niesamowity, a dodatkowo jeszcze dodatkowa uwaga od koleżanki z lasu. W tym meczu nie było nawet chwili na wychillowanie, bo co jakiś czas ktoś mi się podkładał, ktoś dostawał one-shota. W sumie to był one-shot za one-shotem na tych nopkach, ale tak to jest, jak się mega nafidujesz w early. I nawet jak próbowałem zintować całą grę w pizdu, to jakimś cudem cały teamfight i tak układał się po mojej myśli. Jestem naprawdę zdziwiony, jak dobrze poszła ta gra i jak dużo swoich speli trafiałem. Ale znowuż, nie powiedziałbym, że strzelcy są jakąś słabą rolą na midzie na ten moment. Ani trochę. I jak jesteś A D carry mainem i tutaj dostaniesz fila, to bez problemu będziesz mógł się odnaleźć, jeśli akurat grasz jednym z dobrych czempionów. Jak dla mnie o wiele gorzej jest, jak jesteś supportem na filu. W sumie to też zależy, jakim supportem jesteś, bo masz ich kilka rodzajów. Tutaj rozróżnia się enchanterów i rozróżnia się catcherów. Catcherów, łapaczy, przychwytywaczy, no wie, Wiesz, o co biega. Enchanterzy jak dla mnie mają taryfę ulgową, bo tutaj jest kilka dobrych postaci, na przykład jakaś Serafina, która może wave clearować dwadzieścia cztery na siedem, albo Karma, która robi to samo, ale przy okazji była pół roku w mecie jako midlaner pod Malignanca. Czy jakaś Lulu. Lulu, tak, ta czarownica w kapeluszu pod mega bombę na midzie. Słuchaj mnie, ten czempion nawet pokaźnie tutaj oddaje. Pierwszy gank od Talii, mordeczko, ja się nie pieprzę w tango, flash do przodu, bo się podjarałem, sorry, sorry, naprawdę sorry. Prawie nawet drugie solo bolo by wjechało, gdyby nie powrót kamieniary na mida. Od tylca trochę unlucky. Największa zaleta albo wada enchanterów na midzie to to, jak bardzo jesteś zależny od swojego dżunglera. Mówię zaleta lub wada, no bo bądźmy ze sobą szczerzy, wiele tych enchanterów nie jest samodzielnych, przepraszam was kochani, i tacy potrzebują swoich mentorów z dżungli. Na szczęście mój to był faker, także bez spinki. Najbardziej to mnie chyba zaskoczył ten damage z tej postaci, no bo kurde, naprawdę był spory, jestem zdziwiony, jak dużo potrafiło to zadać w tego Wladimira. Niestety te postacie mają ten problem, że im dalej w las, tym tylko gorzej, bo damage, damage enchanterów kończy się z reguły dosyć szybko i potem jesteś tylko botem do pomocy innych, więc chodzenie w A P może nie być aż tak dobre, jako że tak jak mówię, tylko jesteś tutaj teraz od shieldów, polimorfii, ultowania. Zagrywka nie najmądrzejsza, ale zdarza się najgorszym, ale kolejna zagrywka wygrywająca mecz, ta się zdarza najlepszym. Także jak jesteś mainem enchanterów, masz ode mnie zezwolenie na granie mida, ale jak jesteś mainem innych supportów, no to słuchaj, po pierwsze nie wiem, czemu w tej podklasie jest Jhin, ale powiedzmy, że ma to jakiś sens. A po drugie to A P Blitzcrank na midzie nadal nie jest najgorszy. Nie jest najgorszy, bo jest prawie najgorszy. Poświęciłem mu kiedyś cały film, od tego czasu dużo się nie zmieniło. Jest to najzwyklejsza postać do rzucania monetą i wbijania się w squishaków na pełnej. Chyba najbardziej legitnym midlanerem, który był grany i jest do dojazdu, byłby Nautilus, ale z jakiegoś powodu nie ma go na tej liście. Nie wiem, o co chodzi, ale jest na przykład Ivern, który bardziej jest enchanterem niż wyłapywaczem, ale nie ma Nautilusa, który jest praktycznie najpopularniejszym supportem do dojazdu. Jak dla mnie bardzo dziwna sprawa dla reportera. Ale dobra, co jeśli grasz normalnie topa i dostałeś autofila na mida? Jak dla mnie trafiłeś idealnie, bo na topie grasz tankami, bruzerami i wszystkim pomiędzy. Zacznijmy od klasy fighterów, również i częściej zwanymi bruzerami. Ta banda postaci dzieli się na podklasę diverów i juggernautów. Diverzy to postacie do dojazdu, które wchodzą na maksa w środek teamfightu ze swoich spelli, do właśnie dojazdu. A juggernauci to bardziej takie postki stojące w miejscu, takie kloce, które łatwo się kajtuje, ale jak jakimś cudem się zbliżą do ciebie, to mordo, nie ma co po tobie zbierać. Zacznę od diverów, bo tutaj jest o wiele lepiej na pierwszy rzut oka niż w drugim przypadku. Jest tu wiele dżunglerów wraz z toplanerami i na drugi rzut oka, jak dla mnie nie jest źle. Lee Sin również tu się znajduje. Ten kolega jest znany z dwóch rzeczy. Ma sporo dashy i spory sustain. Mając spory sustain, Doran Shielda, Second Winda i Shielda ze swojego W co cztery sekundy wraz z Omnivampem, możesz naprawdę dużo tankować depsa i przy okazji się leczyć. A jak do tego ziomek nie będzie cię w żaden sposób respektować na tym midzie, to może on również szybko stracić swoje mało respektowalne życie. I oczywiście bardzo dużo zależy od tego, na kogo grasz, jak wygląda twój całkowity team comp i na jakim poziomie grasz. Ale taka klasa postaci z jakąś Irelią czy innymi kolegami do dojazdu potrafi zastępować niejednego gościa na tej linii. Co prawda Lee Sinkiem ja się trzymam zasady pod tytułem nieważne jak low jesteś, możesz szukać killi i kopać ziutków na zero H P. I powtarzam, bardzo dużo zależy na to, na kogo grasz. To, co tutaj się stało, nigdy by się nie stało, gdybym grał na jakiegoś Wolibera. Jeśli przymkniesz oko na minimum połowę postaci z tej listy, bo Rengarem na midzie naprawdę nie graj, nie polecam, to wtedy tak, tutaj nie ma problemu i możesz grać tą klasą na midzie bez problemu. Z drugą częścią klas jest już leciutko gorzej, bo tutaj mamy postacie bardzo mało mobilne. Raczej takie niemobilne kloce, którymi ciężko się odnaleźć na midzie. Na midzie pełnym połku, ceceków i dynamicznej akcji. Ale na wyróżnienie na pewno zasługuje kilka postaci. Nasus Gasiciel za to, jak dużo się leczy, Aatrox do dojazdu na linii i Sett. Dlaczego Sett? Sett ma też bardzo dobry regen H P, co zawdzięcza swojej pasywie, dosyć dobry wave clear plus do tego shielda. No w sumie to on służy jako taki tank. Także poszedłem nim właśnie jako tanka. Nie, nigdy już nie zagram tym Settem pod tanka na midzie. Może i kiedyś to było grane, ale zdecydowanie nie jest to postać dla mnie teraz, pozdro. Lepiej już iść prawdziwymi tankami. Takimi prawdziwymi, prawdziwymi, nie jakimiś bruzerami podrabieńcami. No oni też dzielą się na dwie różne klasy, na Vanguardów i na Wardenów. Z tego co rozumiem, Vanguardzi to takie bardziej ofensywne tanki, które mają za zadanie się wbić, porządny engage zrobić, trochę wytankować, trochę patologii i może nawet kogoś zabić. Natomiast Wardeni to bardziej takie tanki, które mają stać z tyłu i bronić swoich kompanów przed wchodzeniem w środek patologii. Zacznę od Vanguardów, bo tutaj jest o wiele więcej kolegów i koleżanek nadających się na mida, moim skromnym zdaniem. Największym problemem każdego z nich jest fakt, że takie postaci jak Nautilus, Zac, Gragas czy Ornn są straszliwie sytuacyjne na midzie. Nie chcesz za bardzo pikować tych postaci w ślepo, kiedy jeszcze nawet nie wiesz, na co lejnujesz. Ja wybrałem Orna pod Doran Shielda, Second Winda i last hitowanie ile się da. Na szczęście ta Lux to był jakiś zwykły krętacz, którego oram bezproblemowo. Tanki też mają to do siebie, że posiadają naprawdę sporo cyceków. Także ponownie, mowa o leśniku. Jeśli wylosuje się lepszy, to jesteś człowiekiem szczęścia. W tej grze akurat tak się stało, że Lux bez flasha jest naprawdę łatwym kąskiem. Zabiłem kilka razy jakiegoś ziomeczka, kilka razy sksułem killa. W sumie to kilka razy więcej, niż chciałbym się do tego przyznać, ale te engage były tak piękne, że łezka się wokół kręci. Nie było źle. Najważniejsze jest to, że jak grasz tanka na midzie, to potrzebujesz troszeczkę więcej damage'a w innych częściach mapy. Może jakiś A D carry na topie, może jakaś Kindred w dżungli, coś w tym stylu, a może nawet Xerath na suporcie, kto wie. A co do drugiej wersji tanków, czyli Wardenów, to nie ma ich za dużo, ale najlepszy z nich to prawdopodobnie po prostu Galio, jako że natywnie no jest on midlanerem. K'Sante i Shen to są jedyne opcje, z czego Shen to raczej taki czempionik pod przeżycie linii i ultowanie. Czasami też można roamować do teamku, ale to po Tiamacie. No chyba że grasz Melka, to można się z nim nawet fajnie pobawić. Linia dosyć przyjemna, ale ważne rzeczy do odnotowania. Przed itemami ten czempion ma gówno nie wave clear. Różnica drużynowa jest masywna i damage jest większy, niż mógłbyś się spodziewać. Dużo z tej gry ci nie pokażę i również dużo z niej nie ugotuję. No przykro mi, bracie, ta gra była lekutko popieprzona. Kolejna klasa to Slayerzy, czyli mobilne postacie, które specjalizują się w burstowaniu. No i oni dzielą się na asasynów oraz skirmisherów, co jest akurat bardzo ciekawe, bo tak, asasyni chyba nie muszę nikomu ich przedstawiać, również zrobiłem o nich całe wideo, rola bardzo sławna i bardzo znienawidzona. Większość tych postaci to po prostu midlanerzy bądź dżunglerzy, także nie ma co się tym przejmować. Jeśli jesteś graczem asasynów, midlane jest dla ciebie otwarty, bracie. Ale skirmisherzy? Kto to kurna jest skirmisher? Z tego co rozumiem, to są to bruzerzy. Kropka.
Są to bruiserzy, tak. No nie, nie, nie wiem, o co chodzi. Wiele z tych postaci dałbym do klasy, o której już mówiłem, ale najwyraźniej zostały one rozdzielone na dwie różne. Czemu? Nie wiem. Ja akurat grałem właśnie na A D Carry'ego na midzie, więc wybrałem Jaxa. Czy Jax to bruiser, czy skirmisher? Nie wiem. Ale jak grałem w Kai'Sę, no to mówię sobie, będzie fajnie. Gówno nie fajnie, przeżyła na jeden H P i Nocturne przyszedł sfrizować mida. Psycha siadła na maksa, nie będę kłamał. Gra nie poszła najlepiej, dodatkowo w przeciwnym teamie był Mundo, a ja nie miałem jeszcze Botrka. Zlikowany gameplay Attack on Titan? Potion nieśmiertelności wypity? Chińska technologia nie może umrzeć. No i dobra, została jeszcze jedna klasa. Klasa, która jak dla mnie jest zupełnie niezrozumiana, ale niech będzie. Specjaliści, albo inaczej nieklasyfikowani. I tutaj jest sterta postaci, która według definicji nie należy do żadnej innej klasy. Yy, farmazon, tak, to jest zwykły farmazon, ale niech będzie. Z tej klasy na midzie jest dużo legitnych midlanerów. Jakiś Azir, właśnie ten Cho'Gath Zilean, czy chociażby Heimerdinger. Ale tak jak są mainy, no nie wiem, asasynów czy strzelców, tak specjalistów? Chyba, chyba nawet nikt nie wie o istnieniu tej roli. Czyli co, że każdy może grać mida? No chyba tak.